Witam Cię dzisiaj na leśnej medytacji, która jest intencją radzenia sobie w jakichkolwiek rozproszeniach się pojawią. Ja na przykład znajduję się teraz w lesie niedaleko głośnej A cztery. Nie jestem pewna, czy słyszysz te dźwięki, ale chciałabym, żebyś nauczył się funkcjonować w rozproszeniach. W trakcie tego seansu jesteśmy częścią przestrzeni, w jakiej się znajdujemy. Jeżeli pojawi się jakikolwiek głos, to masz do niego oddychać. Masz pozwolić mu pojawić się i odejść, nie skupiać na nim swojej uwagi. Jeśli skupiasz swoją uwagę, automatycznie nadajesz temu sens. Zacznij do tego oddychać i pozwól być częścią tej przestrzeni, tak samo jak ty jesteś częścią tej przestrzeni. Okej. Więc teraz usiądź bądź połóż się wygodnie. Pamiętaj, ręce i nogi niezaplecione, stopy, jeżeli siedzisz, dotykają podłoża. I zamknij oczy. Zaczynamy od głębokiego wdechu i wydechu. Możesz położyć jedną rękę na klatce, drugą na brzuchu i zobaczyć, gdzie to powietrze jak cię wypełnia. Wdech i wydech. Teraz oddychaj do brzucha. Niech klatka się w ogóle nie porusza. A teraz oddychajmy do klatki. Połóż ręce wzdłuż ciała i zastanów się, jakie to powietrze jest. Czy wypełnia całe ciało tak samo? Jeżeli w jakimkolwiek momencie poczujesz napięcie gdzieś w swoim ciele, oddychaj do tego napięcia. Pozwól, żeby się rozluźniło. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem przenosimy swoją uwagę do naszych stóp.
Możesz nimi poruszać. Jakie są te twoje stopy? Co czujesz? Czy obydwie znajdują się tak samo na podłodze? Czy mają taką samą temperaturę? Taki sam kształt? Teraz nasze łydki, piszczele, przenieśmy tam nasz oddech. Dzień dobry, moja łydko. Przyszłam sprawdzić, jak się czujesz. Czy jesteś spięta? Czy krew jest w stanie przepływać przez ciebie bez żadnego problemu? Czy wręcz czuję całe napięcie z przodu w swoich piszczelach? Oddychaj do tego. Teraz przywitajmy się z naszymi kolanami. To one pozwalają nam się poruszać. Jak one się mają? Powitaj swoje uda i pośladki. Obejmij ciepłem całą miednicę. Poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem twoje nogi zapadają się w ziemię. Pozwól sobie rozluźnić stopy. Jeśli potrzebujesz, poruszaj nimi, żeby je poczuć i z każdym kolejnym wdechem pozwól im powoli opaść tak, jak chcą. Nie kontroluj ich. Pozwól im być takie, jakie chcą. Teraz przenieśmy uwagę do naszego brzucha.
Czy czujesz tam ciepło w jakimś miejscu? Czy brzuch jest cały spięty? Nie jest w stanie się wypełnić powietrzem? Wyobraź sobie światło i z każdym kolejnym wdechem kieruj światło w stronę tego ciepła. Patrz, jak się zmienia. To twój brzuch jest odpowiedzialny za to, żeby wyrzucić wszystkie toksyny z twojego ciała, by strawić to, czego my sami nie trawimy. Teraz możesz sobie podziękować, że ktoś to dla ciebie robi i powiedzieć sobie: jestem. Teraz przenieś oddech do swojej klatki piersiowej. Poczuj, jak wypełnia je powietrze. Poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem klatka otwiera się szerzej i szerzej. Możesz sobie na to pozwolić. Oddychaj głęboko. Wypnij pierś do przodu. Bądź dumna z tego, kim jesteś. Bądź dumny z tego, kim jesteś. Możesz. I przenieś tą miłość do swojego serca. Powiedz: jestem, dziękuję sobie za to, że jestem. Teraz możemy lżej. Z każdym oddechem poczuj, jak twoje ciało wbija się coraz głębiej w ziemię i głębiej. Przenieś uwagę do swoich rąk. Poruszaj lewą dłonią, każdym palcem z osobna. Jaka ta dłoń jest? Opuchnięta? Gdzieś jest zastana? Czy nie czuję w niej żadnych napięć? Teraz przenieś uwagę do prawej dłoni i zrób to samo.
Oddychaj, by dodać im lekkości i pozwolić odpuścić. I przenieś uwagę do swoich przedramion, łokci, ramion, barków. Podziękuj swoim dłoniom za to, że codziennie walczą, że noszą tyle rzeczy. Nie jesteś sama, bo masz siebie. Nie jesteś sam, bo masz siebie. I poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem twoje ręce zapadają się coraz niżej do ziemi. A teraz skieruj uwagę do swojego kręgosłupa. Wyobraź sobie każdy kręg po kręgu i jak się prostujesz. Jak wyciągasz się wysoko, wysoko ponad siebie. Nie musisz się chować. Czas pokazać się światu. A teraz twoje przedramiona. Jakie są? Czy czujesz jakieś napięcie? Jeśli tak, to zrzuć je. Teraz jesteś tu dla siebie. Przenieś uwagę do swojej szyi. Czy coś tam kłuje? Przenieś uwagę do swoich policzków, do swojej żuchwy, do swoich oczu. Spójrz na swoją twarz. Spójrz na całą swoją głowę. Bo napięcie to nie tylko mimika i twarz. Wszystko jest ze sobą połączone. Jeśli zaciskasz zęby, odpuść, oddychaj. A teraz przenieś się ze mną gdziekolwiek chcesz do natury. Gdzie jesteś, co widzisz i co chcesz porobić? Teraz masz na to czas. Pozwól sobie być.
Jeśli leżysz, przewróć się na chwilę jeszcze na bok i wykonaj parę głębokich wdechów i wydechów. Zacznij poru-, powoli poruszać swoimi rękami, swoimi nogami, swoim ciałem. Jeśli czujesz, że potrzebujesz się przeciągnąć, przeciągnij się. Idź za ciałem. I kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Dziękuję Ci za tą chwilę dla siebie.